Donald Tusk odniósł się do spotkania Szymona Hołowni z Adamem Bielanem i Jarosławem Kaczyńskim, podkreślając znaczenie lojalności w polityce. Spotkanie miało miejsce w prywatnym mieszkaniu Bielana w Warszawie, w czwartek przed północą. Do polityków dołączył także Michał Kamiński z Polskiego Stronnictwa Ludowego. Fotoreporterzy Faktu zauważyli, że do podziemnego garażu, gdzie wcześniej zaparkowała limuzyna Hołowni, po godzinie pierwszej wjechał samochód prezesa Prawa i Sprawiedliwości. Marszałek Sejmu skomentował, że ekscytacja wokół spotkania jest nieuzasadniona. Adam Bielan potwierdził, że rozmowy dotyczyły różnych tematów, w tym historycznych, i podkreślił dbałość o dyskrecję jako gospodarz. Spotkanie wywołało spekulacje na temat możliwych zmian w koalicji i strategii politycznej po przegranych wyborach prezydenckich. W Gdańsku doszło do uszkodzenia gazociągu przy terminalu promowym, co spowodowało ewakuację około 200 osób, w tym pracowników terminala oraz klientów pobliskich restauracji. Zgłoszenie o zdarzeniu wpłynęło około godziny 12:30. Na miejscu pracują strażacy, pogotowie gazowe i energetyczne, a teren zabezpiecza policja, która kieruje ruchem. Rzecznik Straży Pożarnej, brygadier Jacek Jakubczyk, potwierdził obecność zapachu gazu ziemnego, co wykazały również mierniki. Kapitanat Portu Gdańskiego został poinformowany o sytuacji, co skutkowało zakazem dopływania statków do nabrzeża, choć ruch na kanale nie został całkowicie wstrzymany. Przyczyną awarii mogą być prace związane z infrastrukturą prowadzoną w tym rejonie.
Na lotnisku w Palma de Mallorca doszło do ewakuacji samolotu Ryanair z powodu awarii sygnalizacji pożarowej, która błędnie wskazała na obecność ognia. W wyniku paniki 18 osób zostało rannych, z czego 6 wymagało hospitalizacji. Pasażerowie opuszczali maszynę za pomocą tripów ewakuacyjnych, a niektórzy w panice wyskakiwali na płytę lotniska. Samolot miał lecieć z Majorki do Manchesteru. Ryanair potwierdził, że lot został przerwany z powodu fałszywego alarmu. Ranni zostali przewiezieni do lokalnych szpitali, w tym do prywatnej kliniki Klinika Rodger oraz szpitala Quirónsalud Palm Planas. Służby ratunkowe zareagowały szybko, pojawiając się na miejscu w ciągu kilku minut.
Chcesz więcej? Kliknij obserwuj i bądź na bieżąco.